Widzowie, dzisiaj zorganizowałem wielką kolację, zobaczcie, wszyscy przyszli, zobaczcie, smileslow, cześć smileslow, pomachaj to mi do widzów, ej smileslow, normalnie pomachaj, bo widzę, że smileslow to jest, ale smileslow się zajada, o, zobaczcie, jest, normalnie, widzicie, zobaczcie, jest, siemanko smileslow, jest Lumi, jest Patty, jest Majki, są dziewczyny normalnie, szalone funky, wszystkie są też, jest Shiba, najlepszy piesek na świecie, tak, Shiba też jest. Wszyscy są i zebraliśmy się tutaj, żeby sobie wspólnie dzisiaj zjeść i po prostu się fajnie bawić, no bo będziemy sobie siedzieć i będziemy, wiecie, no zajadać, będziemy rozmawiać i będziemy myśleć o planach rozbudowy Smilandii. Tak, dobrze słyszeliście, rozbudowy Smilandii i jeżeli wam się to podoba, to zostawicie łapeczkę w górę, zostawcie subika i napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć na Smilandii, co takiego byście chcieli zobaczyć, a ja idę i zajadam się, weź smileslow, a daj mi kawałek tej pizzy, bo taka dobra, widzę. Tak. No dawaj smileslow tego kawałka, no. O, co mówisz, co, gdzie idziesz?
Idę do ubikacji.
Do ubikacji, no dobra, to idź, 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 to ja się tutaj przesiądę obok ciebie. O, i będę zajadał pizzę, widzę, zobaczcie, jaka fajna pizza! Margarita z pepperoni? Dobra, to jest pizza z serem i pepperoni. Tutaj Lumi je sobie hot doga, Patty sobie je ciasto, Majki je owoce. Majki owoce je, co to być? Tutaj dziewczyny jedzą pizzę, jedzą kurczaka, hot doga też i jedzą sobie normalnie tego kurczaka też. Słyszycie to? Jakby telefon dzwonił? O co tu chodzi? Przecież ja, widzowie, przecież ja telefonu nie mam. O co tutaj chodzi? Przecież... Ale słyszycie, jak głośno? Ale jest tak późno w nocy, wszyscy ze Smilandii są tutaj, to może dzwonić, ale poczekajcie. Dzwoni do mnie Mimic Dweller! Co? Niemożliwe, Mimic Dweller do mnie dzwoni. O, i co mam zrobić? Widzowie, mam odebrać? Czy mam nie odebrać? Ja cię kręcę. smileslow może mi pomoże. smileslow, wyłaź z tego kibla. smileslow, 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 ej! Gdzie ty jesteś? Gdzie jest smileslow? O nie, o nie, smileslow, smileslow, smileslow! Gdzie ty jesteś, smileslow? Gdzie ty żeś się podział? Nie, nie. O, jest smileslow. O, na całe szczęście myślałem, że zniknąłeś. Słuchaj, smileslow, mam odebrać czy nie?
Dawaj, odbieraj.
Odebrać mam? Wiesz co, nie odebrać.
Żartowałem, nie odbieraj, <laughs> haha.
Wiesz co, ja odbiorę i zobaczę, co on chce, ale zamknę drzwi najpierw. Dobra, odbieram i pyk.
Halo?
Halo? Halo? To mówi?
Nie wiesz, kto dzwoni?
No widziałem, że mi się wyświetlało Mimic Dweller, ale to nie są żarty, tak? To są żarty, tak? Tak, to są żarty.
To nie są żadne żarty. <laughs> Ho, ho, ho.
O nie, o nie. I po co dzwonisz do mnie?
Dzwonię do ciebie, bo chcę cię zjeść.
Co? Chcesz mnie zjeść? Ale jak to? Ja nie chcę być zjedzony, panie Mimik, proszę pan nie przychodzić tutaj.
Nie masz nic do powiedzenia, to ja decyduję.
I co się teraz stanie?
Padniesz, zobaczysz, wszystko ci odbiorę.
Nie, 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 nie padnę, nie padnę, nie padnę, dobra, rozłączam się, pyk. Majstro, słyszałeś, co on powiedział? On mówi, że on tu przyjdzie i nas zje i że ja padnę.
Dobra, dobra, smileslow, zabieramy wszystkich do piwnicy. Musimy tutaj wziąć i zrobić normalnie porządek. Dobra, ja zabieram wszystkich do piwnicy. Chodź tu, Shiba, biorę cię na ręce, zobaczcie, wziąłem Shibę na ręce, tutaj mam Shibę. Dobra, idę go normalnie zanieść do piwnicy. Biorę Shibę do piwnicy, pach, dobra. Tutaj sobie siedź, na spokojnie Shiba, dobra, idziemy do góry. Kolejną osobę musimy wziąć do siebie, do dołu, dobra, biorę, biorę, biorę. Dobra, Tina, chodź, chodź, Tina, Tina, bierzemy cię. Nina, Tina, dobra, chodźcie, chodźcie. Tutaj biorę, na barana wziąłem, na barana, na barana, dobra. Opa, dobra, jest tutaj, siedzisz sobie tutaj, siedzisz sobie tutaj. Kolejne osoby, dawaj smileslow, ty też mi pomóż, to co będziesz tak stał. O, wziąłeś Lumi, ale Lumi <laughs> jakoś się wywróciła, dobra. Nina, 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 dobra, dobra, bierzemy też, na barana ją wziąłem, zobaczcie, jest, normalnie, mamy ją na rękach. Biorę ją na dół, przenoszę i ją zaraz postawię, o tutaj, dobra. Siedzi sobie na spokojnie, dobra, idziemy do góry. I jeszcze ktoś tam został. Majki, chodź, Majki, chodź, dobra, chodź ze mną. Majkiego mam normalnie, zobaczcie, mam Majkiego, niosę go. Dobra, idziemy z Majkim, dobra, Majki, siadaj se tu. Dobra, i ostatnia postać tu została. Weź ją przynieś tu, smileslow. Przynieś ją, niech ona tutaj siedzi, niech się nigdzie nie wychyla. Dobra, i teraz widzowie musimy przygotować na przyjście Mimic Dwellera. Czyli musimy, zobaczcie, mam tutaj niektóre rzeczy przygotowane takie, na takie sytuacje. Zobaczcie, mam jakieś pułapki, jakieś takie rzeczy. O, tutaj. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze to, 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 to i to, to. Dobra, idziemy przygotować bazę, idziemy przygotować bazę. Najpierw zrobimy sobie tutaj na dole taki, o, zobaczcie, zrobimy sobie, żeby metalowy, żeby on tutaj przy samym dole to w ogóle nie miał szans wejść. Weźmiemy sobie, rozwalimy tylko te dynie jakieś śmieszne, dobra. O, tutaj tak zrobimy, dynie rozwalimy, Halloween się już skończyło, nie ma miejsca na takie dynie. Dookoła walniemy takie coś, zobaczcie, o, takie coś najlepiej. Dobra, i takim sposobem, weź smileslow, wyżej to zbuduj. Jeszcze tak, dotąd tak zbuduj, dotąd, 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 tak, widzisz? Jak tak wysoko, dotąd zbuduj. Dobra, ja dalej pułapki rozwalę, idę na ten, o, tutaj to weźmiemy. To wtedy będzie tak, że on nie przyjdzie tutaj tędy, więc o, nie, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę, muszę to rozwalić. O nie, nie w tą stronę postawiłem, bo jakby tą stronę to by szybciej przyszedł do naszego domu. Muszę postawić to w drugą, czyli muszę to postawić nie w tą stronę, no jakim... O, dobra, to w tą stronę, dobrze, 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 dobrze. I teraz w tą stronę muszę przyjść, dobra, muszę to rozwalimy spokojnie. Dobra, dobra, rozwaliłem już parę tych, dobra, tutaj to, to, to. Dobra, to mi się podoba, na razie to będzie dobrze wygląda. Dobra, i teraz postawimy mu takie pineski, pineski, żeby, o, takie o, żeby tutaj jak będzie wchodził, to żeby go wrzucało ciągle do tego samego, dobra. Ała, ała, i walnąłem się teraz akurat wtedy. Dobra, mamy wszystko chyba, tutaj pięknie, okej, dobra. Następne takie kolce, o takie, o, czekajcie, bo trochę ich mało wziąłem. Dobra, takie o, postawimy tu. Jeszcze coś mamy? Jeszcze mamy takie o, dobra, to takie o postawimy, zobaczcie, tu, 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 tu. Ej, zobaczcie, to jest sklep smileslow.pl, zobaczcie widzowie, jeżeli chcecie, to wpadajcie sobie. Czekajcie, coś zrobiłem, oje, o nie, nie można zjechać w dół teraz na stronę, o, można, dobra, wpadajcie na smileslow.pl, macie super takie rzeczy, zobaczcie, jeżeli chcecie, to wpadajcie sobie takie, skołujcie.
Super rzeczy, ja polecam, wpadajcie na smileslow.pl i sobie załatwcie takie. Dobra, a my teraz musimy budować szybko, bo nie mamy czasu, nie mamy czasu, nie mamy czasu, dobra. Te kolce tu już postawiłem, dobra, dobra, smileslow tam buduje, zobaczcie, super, super smileslow, to mi się podoba. Tu już postawiliśmy następne rzeczy. Bo co by teraz postawić? Dobra, weźmiemy tu to, o to, na przykład to weźmiemy, o, na przykład to weźmiemy, dobra, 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 dobra. Postawimy tutaj, dobra, te, tu, o, gdzie to postawić mogę? Dobra, to postawimy tu, to postawimy o tu, weźmiemy jeszcze sobie takich walniemy, dobra, o, takie weźmiemy też walniemy, dobra. Pyk, dobra, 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 dobra. Trochę wygląda to dobrze już teraz. Jeszcze jakieś takie pułapki na niedźwiedzie popostawiamy, dobra. No i mi się wydaje, że już jesteśmy gotowi na to, żeby iść i normalnie się schować. Tego jeszcze to postawię. O, tutaj postawię to, dobra. I mamy na przykład dwa smoki dymne. Zobaczymy, jak on będzie szedł, to będziemy wtedy mogli do niego normalnie to rzucić. Ej, poczekajcie, muszę teraz się dostać do jakiegoś mojego domku jakoś tak szybko. Dobra, tędy mogę się dostać, dobra. A nie, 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 nie! Wpadłem w moją pułapkę! Dobra, a nie wpadłem, dobra, szybko idziemy. Szybko, o, pyk, dobra. Zamknięte drzwi i idziemy do góry patrzeć, czy on w ogóle tutaj idzie, bo jak idzie, dobra, wszyscy są, wiemy, że są w piwnicy. Zobaczcie, jest w ogóle noc, jest strasznie późno, a my teraz czekamy na niego, czy on w ogóle przyjdzie. Dobra, widzowie, musimy się rozglądać, czy on w ogóle jest. Zobaczcie, weźmiemy teraz to, rozglądamy się tędy. Dobra, zobaczmy, gdzie on jest. Tutaj go nie ma, tutaj też go nie ma, okej. On idzie normalnie, zobaczcie, widzowie! On się zbliża! Ja cię kręcę, zobaczcie, on normalnie idzie tutaj. Dobrze, że...
Gdzie jesteś, Niko?
On mnie szuka, widzowie, on mnie szuka normalnie. Wiesz co, dobrze, że smileslow normalnie bierze, pilnuje wszystkie osoby w piwnicy. Zobaczcie, on się zbliża, teraz wejdzie w pułapki, zobaczcie. Ja mu rzucę na razie tą, o, masz, masz, o, dobra, czekajcie, zobaczymy teraz to, zobaczcie.
Myślisz, że te pułapki mnie zatrzymają? <coughs> Co to jest?
O, kaszle, kaszle, kaszle. <laughs> O, dobrze, dobrze, dobrze. Rzucimy mu następny, dobra, zobaczcie, zielony teraz mu rzucimy. Śmierdzący bąk, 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 dobra, zobaczmy. I teraz, o, zobaczcie.
O fuj, kto się spierdział! <coughs>
<laughs> Widzowie, normalnie, zobaczcie, spierdział się ktoś i normalnie, zobaczcie, jak to wygląda. Zielony i niebieski.
O!
<laughs> Zobaczcie, jak on wchodzi w pułapki, normalnie dostaje w stopy. O, ja cię kręcę, zobaczcie. Dostaje normalnie, patrzcie.
O moje stopy!
Normalnie najlepsze pułapki nastawiłem na całym świecie, zobaczcie. On się zbliża, on się patrzy na mnie. O nie, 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 nie.
Wiem, że tam jesteś!
O nie, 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 uciekamy, uciekamy, widzowie, uciekamy, uciekamy, bierzemy wszystkich i wychodzimy tylnymi drzwiami jakimiś, to nie ma problemu. Dobra, dobra, dobra. Smileslow, smileslow, wyłaź stąd, wyłaź stąd, smileslow. Dawaj szybko, chodź, smileslow, smileslow, chodźcie. Idziemy, idziemy stąd, uciekamy stąd, uciekamy stąd, nie ma czasu, nie ma czasu, uciekamy. Szybko, tu trzeba dziurę wywalić. O, tutaj trzeba dziurkę. Dobra, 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 uciekamy szybko, smileslow, biegniemy. Ała, ktoś mnie jeszcze bije po drodze. Biegniemy, smileslow, chodź szybko. Co tutaj się dzieje? Co ty, smileslow, zrobiłeś? Dobra, biegniemy.
Szybko, szybko, smileslow! Ile sił w nogach masz? Ile sił w nogach? Nie ma czasu! Normalnie musimy uciekać, bo Mimic Dweller normalnie nas szuka. O, on jest chyba w domu u nas w ogóle. Zobaczymy zaraz, bo ja wziąłem ze sobą kamery. Kamery ze sobą wziąłem, zobaczymy, jak on w ogóle tutaj wygląda. Dobra, chodź tutaj za domek. Smileslow, szybko, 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 chodź tutaj za domek. Dobra, ja zaraz odpalam kamery. Dobra, smileslow, słuchaj, odpalamy kamerę. Kamera numer 1, to pokazuję kamerę numer 1. O nie, on jest u mnie w domu już rozwala wszystko, zobaczcie, on jest taki wielki, że muszę sobie dziurę zrobić w suficie, bo wystaje normalnie, zobaczcie, kamera numer 2. O, jak to wygląda, mi rozwalił pół domu. Zobaczcie, ja cię kręcę, co my teraz zrobimy, smileslow? Smileslow, musimy uciekać stąd jak najdalej możemy. Musimy stąd uciec, no nie możemy tutaj wrócić, bo Mimic Dweller nas zniszczy normalnie. Dobra, widzowie, uciekamy, dawaj, smileslow, biegniemy, smileslow, dawaj, biegniemy stąd. Smileslow, no uciekliśmy już tak daleko, że mam nadzieję, że nas nie dogoni.
Niko, Niko, uważaj za tobą.
Co? O co ci chodzi? Za mną? Ale co jest za mną? Poczekajcie, co jest za mną, bo ja nie wiem, o co chodzi. Coś jest za mną? O, za mną jest Mimic Dweller!
Mam cię!
Aaaa!